Okej, wszystko gotowe, możemy otwierać. Hmm? Dobrze, to idę otworzyć kawiarnię. Stara, słuchaj, wczoraj na TikToku widziałam taki filmik, jak jakaś laska poleca właśnie ten lokal, bo mają bardzo dobrą labubumaczę. Serio? No, totalnie. Nagramy recenzję, chodź ustawimy się w kolejce, bo robi się coraz większa. Słuchaj, to jest na serio twoja ostatnia szansa. Jeżeli jeszcze raz będziesz podrywać jakieś dziewczyny przy mnie, to będzie z nami oficjalnie koniec. Spokojnie, kochanie, już nie jestem taki. Chodź, ustawmy się w kolejkę. Nie marudź. Ech, miejmy nadzieję. Dzień dobry, co by chciała pani zamówić? Eee, tak, szczęść Boże, dziecko. O, jaki macie tu wybór. O, może jakąś herbatę? A nie, nie, może jakąś kawę u was zamówię. Hmm. Super, zapowiada się na na serio bardzo, bardzo długi i męczący dzień. Kocham poniedziałki. Mm, mm, a może taka? Nie, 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 może ta kawa. Może pomóc coś doradzić pani? No, no dobrze, dziecko, dobrze, do, doradź mi, doradź. To polecam może dla pani kawę latte. Bardzo dobrą mamy. No, dobrze, dziecko, to proszę tą kawę latte dla mnie. Dobrze? To będzie osiem złotych. Ile? osiem złotych za taką kawę? Nie, no chyba was Bóg opuścił. Wy chcecie mnie okraść. O nie, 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 ja, ja stąd idę, nie, nie kupię u was kawy za osiem złotych. O! Zabijcie mnie. Mam, mam, mam już dość. Ja poproszę zwykłą czarną kawę, a dla mojej córki poproszę loda truskawkowego. Okej, dobrze, to będzie piętnaście złotych. Tak, tak, już płacę. Okej, dziękuję bardzo. Y, może pani sobie usiąść, zaraz przyniesiemy dla pani zamówienie. Dobrze, dziękujemy.
Mamo, a długo jeszcze? Córuś, przecież dopiero co usiedliśmy. No dobrze. Mamo, a długo jeszcze? Córuś, spokojnie, dopiero minęło kilka sekund. No dobrze. Mamo, a długo jeszcze? Zapraszam kolejne osoby. Dzień dobry. Y, może mnie pani nie nagrywać? Ale, ale pani nie rozumie, ja jestem popularną influencerką, mam aż dziesięć tysięcy obserwujących na TikToku i chciałam zrobić recenzję waszej y, labubumaczy. Przepraszam, recenzję czego? Labubu matcha, no, no taki y, popularny napój, no niby tutaj państwo mają to w ofercie, widziałam na TikToku. Pierwszy raz takie, takie coś słyszę. Nie mamy takiego czegoś, ale za to mamy zwykłą maczę. Mamy też maczę truskawkową, mamy też maczę z mango. Przepraszam, niech pani sobie nie żartuje. Chcę labubu maczę. Tak, więc poproszę labubu maczę. Ale pani nie rozumie, my na serio nie mamy labubu maczy. Ech, strata czasu. No widzowie, ogólnie nie polecam wam tej kawiarni, zero gwiazdek i trzymajcie się do następnego vloga. Pa! Dobrze, Kenzie, schowaj ten telefon. Obsmaruję was w internecie, tą waszą głupią kawiarenkę. Skanceluję was na Twitterze. Zobaczycie, nie pozbieracie się przez to. Chodź, Kenzie. Dla mnie to możecie nawet nas kancelować na TikToku, już mam gdzieś tą robotę. Ech. Powinnam poszukać nowej pracy. Po co ja tutaj jeszcze w ogóle pracuję? Witam, tutaj jest dla Państwa zamówienie. Och, dziękuję bardzo. Proszę bardzo, życzę smacznego. Oj, córuś, córuś, nie płacz, nie płacz. Yy, zaraz pan posprząta i kupimy ci nowego loda. Co się stało? A, y, tak, y, ju- już zaraz posprzątam. Ech. Następny. Dzień dobry, co państwo chcą zamówić? A więc tak, poprosimy dwie K... Wow, ale, ale pani jest piękna. I znowu mi to robisz, a obiecywałeś, że już nie będziesz, wiesz co? Z nami już oficjalnie koniec. Mam tego dość. Um.
To co pan chce zamówić? Ach, poproszę te dwie kawy, mała. Um, dobrze, to będzie um, dwanaście złotych. Reszty nie trzeba. Ale jaką resztę? Pan jeszcze nie zapłacił dwóch złotych. Jeszcze trochę, a oszaleję. Mam, mam już dość tej pracy, a to jest dopiero dziewiąta rano. Na serio nie ma co płakać, ma, a tak posprzątam i damy ci nowego loda. Przepraszam, czy pani nie może uspokoić swojego dziecka? <gasps> Pan jest jakiś bezczelny! Do, do mnie się tak odzywać? Ja porozmawiam z pana menadżerem. Pan będzie mieć na serio bardzo duże kłopoty. Już się słowem nie odezwę. Błagam, zamieńmy się, ja już nie wytrzymam psychicznie. Mi to mówisz? Ech, no dobra, możemy się zamienić. Dzięki. Dzień dobry, poproszę piwo. Em, proszę pana, my w tej kawiarni nie sprzedajemy alkoholu. To jest kawiarnia, a nie bar. A zresztą jest przed dwunastą. Dwie kawy, dwie kawy. A, dwie kawy do tego pajaca. Super. Witam, to pan zamawiał dwie kawy, tak? Tak, to ja zamawiałem, maleńka. Siadaj. Jestem w pracy, a pan jeszcze nie zapłacił tych dwóch złotych. Jak usiądziesz, to zapłacę i nawet cztery. To zapłaci pan w końcu? Mała, spokojnie. Może najpierw porozmawiamy. Panie, słuchaj pan, jestem w pracy, tak? Niech pan już zapłaci i miejmy to z głowy. Wow, mała, nie tak ostro. Ej, no nie graj takiej niedostępnej, mała. Nie, nie, wiesz co? Wiesz co pan? Ja mam, ja mam panie dość tej roboty. Te pana cztery złote wie pan, gdzie może sobie pan wsadzić. Ja się oficjalnie zwalniam, ja już nie pracuję w tej kawiarni, mam tego osobiście dość, szukam innej pracy. Nara. Mm, wow. Nie wiem, co powiedzieć. W sumie mam tak pierwszy raz. Nie, nie zostawiaj mnie tutaj sama. Proszę cię. A ja to co?